Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla barana na walentynki 2020 roku. Rozkład zrobiłam w stali Illuminati i nazywa się Kielich. I tak, pierwsza pozycja. Co zawiera kielich partnera? Rycerz buław. Co zawiera wasz kielich? 5 denarów. Co partner wnosi do relacji? 7 denarów. Co wy wnosicie do relacji? Gwiazda. Węzeł związku, jego problemy plus trudności, eremita. Jak je pokonać? 8 mieczy. Co należy zrobić? Rada, królowa kielichów. Zaczynamy od Was. Wy pokazujecie się jako piątka denarów, czyli wychodzicie tutaj z pozycji braku, takiego niespełnienia w związku. Po prostu widać, że związek może nie spełniać Waszych oczekiwań. Natomiast Wasz partner pokazuje się tutaj jako rycerz buław, bardzo ogniście, dynamicznie, namiętnie. Bardzo odmienna jest tutaj energia, taka wasza wyjściowa. Natomiast wy co wnosicie do związku? No dużo nadziei. Widać, że jesteście otwarci na ten związek, że macie nadzieję, że właśnie wszystko się ułoży, że będzie dobrze po prostu. Po prostu też dajecie jakby szansę tej relacji. Natomiast wasz ognisty partner ma tutaj 7 denarów, czyli ma taką pozycję oczekującą. Widać, że się wstrzymał, czeka na jakieś efekty. Też może zastanawiać się właśnie, czy po prostu, czy warto dalej czekać. Może mieć wątpliwości i tutaj właśnie dokonuje tej oceny i wstrzymania. Po waszej stronie tutaj pokazuje się bardzo bierna ta energia. Macie dużo nadziei, dajecie relacji, jakby tutaj otwarte drzwi cały czas są z waszej strony, ale jest to bierna właśnie tutaj wasza pozycja, wy jesteście bierni. Natomiast wasz ognisty partner też się tutaj wstrzymał. On dokonuje jakiejś oceny. Może było tak, że właśnie do tej pory był bardzo właśnie dynamiczny, Że on głównie działał, może jemu się właśnie tak wydawać, że więcej wnosił, wkładał do tego związku i po prostu teraz może czekać na wasze jakieś ruchy. A wy, tak jak mówię, no wy jesteście tu otwarci, ale jakby z nadzieją też jakby czekacie, jakby tutaj też nie ma tego ruchu, tego dynamizmu. Macie poczucie jakiegoś może właśnie, może skrzywdzenia nawet, jakiegoś braku, ale tak jak mówię, no nic nie robicie poza tym, że po prostu dajecie związkowi jeszcze szansę. Natomiast tutaj węzeł związku, mamy eremitę, czyli jest tutaj potrzeba, myślę właśnie, że z dwóch stron takiej zadumy, wejścia w siebie. Też oczywiście mówi ta karta o oddaleniu się w związku, unikaniu aktywności. No tu widać to bardzo wyraźnie. Podążanie różnymi drogami życiowymi. Także mówi o braku, może mówić o braku zaufania do partnera. Natomiast pozycja, jak je pokonać, mamy ósemkę mieczy. No widać wyraźnie, że to wszystko, no jak zwykle zresztą, no to wszystko jest w umyśle naszym i to nas po prostu ogranicza i wydaje się, że nie mamy pola manewru, a tak naprawdę zawsze jest ten ruch. I tutaj no, dobrze byłoby po prostu zdjąć tą opaskę. Jest tu wskazane, żeby właśnie zdjąć tą opaskę i wyjść z tego zaklętego kręgu, ponieważ jeżeli będziecie właśnie bierni, no to faktycznie nic może z tego nie wyjść. Ponieważ tak jak mówię, no wy będziecie mieć nadzieję, partner będzie czekał, oceniał i naprawdę nic z tego związku może już po prostu fajnego nie popłynąć. A szkoda, bo w sumie tu nie ma jakichś takich bardzo złych kart. No tu są po prostu może jakieś sprawy po prostu, które są niewyjaśnione i jakby blokują ten związek. Mogą po prostu jakieś sprawy niewyjaśnione, które właśnie Was tutaj postawiły w poczuciu tego braku, a partner właśnie też ocenia i jakby czeka na wasz ruch, na wasz ruch. No i po prostu trzeba jednak przejść tutaj do aktywności i wyjść po prostu z tej pułapki tego umysłu. No i tu karta rada.
Co należy zrobić? Mamy królową kielichów, czyli przede wszystkim bardzo dojrzale do tego podejść. I właśnie z taką miłością bezwarunkową, z taką dojrzałością, wrażliwością. Może właśnie trzeba wziąć, nie wiem, porozmawiać o poczuciu waszego właśnie tutaj jakiegoś takiego, takiej biedy, tego niedostatku, skąd to płynie i też dlaczego właśnie partner też przyjął taką oceniającą właśnie i oczekującą tą pozycję. I myślę, że jeżeli właśnie wyszlibyście z tej ósemki mieczy, po prostu porozmawiali ze sobą, to w sumie ta relacja ma duże szanse. Tak naprawdę ona ma duże szanse. Ale no tutaj największym wrogiem jest to, ta bierność jest największym tutaj wrogiem tej relacji. Bo jeżeli nie wyjdziecie z tej ósemki właśnie mieczy, no to nawet fajna relacja, no może po prostu się zakończyć. Chociaż tu nie ma właśnie tych kart kończących, ale no po prostu ta bierność może trochę zabić ten związek. Więc po prostu trzeba ruszyć się i tak jak mówię, no, z tą dojrzałością królowej kielichów porozmawiać i po prostu wyjaśnić sobie pewne sprawy. I myślę, że może wszystko się naprawdę fajnie ułożyć. Ponieważ tutaj widać, że właśnie ten partner nie jest, że on kończy coś, on po prostu czeka, on czeka, ocenia. Wy też jesteście tutaj, widać, macie nadzieję, że będzie wszystko fajnie, więc naprawdę szkoda byłoby zmarnować taką relację. Więc bierzcie się po prostu do działania. Oczywiście jak się Wam podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!